Cześć.
Skąd się tu wziąłeś? Nie jesteś górnikiem ani jednym z moich ludzi. No, słucham.
Przeszedłem przez przełęcz.
I?
Jestem strażnikiem.
I?
Przybywam na polecenie lorda Hagena. Mam mu dostarczyć dowód na istnienie smoków.
I?
Przychodzę zaoferować swoje usługi.
I?
No i to tyle.
A dlaczego myślisz, że potrzebuję twoich usług?
Witaj, piękna nieznajoma.
No, to się może przydać.
To znaczy, że jestem jednym z was?
Idź porozmawiać z Krukiem. I nigdy więcej nie odzywaj się do mnie bez pozwolenia.
Dobrze.
Patrzcie, kto przyszedł. Mój mistrz ostrzegał, że Innos przyśle swoje sługi.
A więc udało ci się mnie odnaleźć. Bardzo długo czekałem na twoje przybycie.
Co się tu dzieje?